Izbo. Cała dyskusja w istocie sprowadza się do jednego pytania. Czy standard ochrony antyprzemocowej w Polsce rzeczywiście wymaga, do zachowania tego najwyższego standardu, wymagana jest ideologizowana lewicowa konwencja? Otóż, szanowni państwo, nie dalej jak trzydziestego kwietnia zeszłego roku niemal jednogłośnie Sejm przyjął rozwiązania zaproponowane przez Ministerstwo Sprawiedliwości, przez Zbigniewa Ziobro, przez Marcina Romanowskiego, chociażby o przepisy o natychmiastowej pomocy, chociażby przepisy o tym, że natychmiast należy opuścić lokal, jeżeli zachodzi do, dochodzi do przemocy domowej. Szanowni Państwo, czy do zachowania tego jednego z najwyższych na świecie standardów ochrony antyprzemocowej rzeczywiście jest potrzebna ideologiczna konwencja, która, czysta ideologia, pani poseł, która, ideologia gender, która nie określa płci, która mówi o tym, że mamy ileś tam płci, prawda, i płeć społeczno-kulturową. Szanowni Państwo, Solidarna Polska cały czas jednoznacznie, konsekwentnie mówi tak dla ochrony rodziny, nie dla ideologii gender. Dziękuję uprzejmie.
Ja czekam na, na uzupełnienie pani wystąpienia o przykłady, kto i kiedy chciał spalić jakąś czarownicę ostatnio u nas, więc... No właśnie, no pani mówi, że chcemy przywrócić tę tradycję, to proszę o konkretne przykłady. Wcześniej słyszeliśmy tutaj od pani Moniki Rosy, że nie, to pani, pani Gajewska mówiła, że przemoc wzrosła o siedemdziesiąt jeden procent pod rządami konwencji stambulskiej. Pod rządami konwencji stambulskiej. Więc, więc rozumiem, że ona nie działa. To potwierdza raport W H O. Nie wiem, było czytane? Raport W H O też stwierdza, że kraje stosujące ten model walki z przemocą generalnie mają wyższy odsetek przemocy wobec kobiet. Oczywiście można polemizować z, z faktami, takimi argumentami jak pani Gill-Piątek, która powiedziała, że no dane danymi, ale ona przecież powszechnie wiadomo, że jest inaczej. No to rozumiem, możemy sobie wyobrazić frustrację Kopernika, jak pewnie ten też tak rozumiał, powszechnie wiadomo, że Ziemia jest płaska, a on tu z jakimiś wyliczeniami przychodzi. No więc, więc, no więc kodeks karny działa, kodeks karny, nikt nie chce go zmieniać, a państwo uporczywie kłamią, że no ale to przecież konwencja niczym tym, tym ludziom nie pomoże. Uporczywie kłamiecie, że my chcemy tutaj zlikwidować przepisy chroniące kobiety. No które chcemy przepisy chroniące kobiety? Przecież konwencja nie jest stosowana bezpośrednio, konwencja nikogo nie chroni, a wszystkie przepisy kodeksu karnego, które chronią kobiety, będą zachowane dokładnie tak samo. A nawet gdyby było głosowane, żeby je zaostrzyć, będziemy głosowali, żeby, żeby zaostrzyć odpowiedzialność za pobicie na przykład chętnie. Ale to nie ma nic wspólnego z tematem konwencji stambulskiej. Dlaczego chcemy wypowiedzieć konwencję stambulską? Przecież było wyraźnie powiedziane. Czy nie umiecie słuchać ze zrozumieniem?
Pani Marszałek, Szanowni Państwo, dzisiaj to obywatele mówią tak dla rodziny, nie dla ideologii gender. Dzisiaj w Sejmie obywatele mówią tak dla rodziny, nie dla chorych, lewackich ideologii, które psują ład rodzinny, społeczny i konstytucyjny w Polsce. Konstytucyjny, bo to konstytucja mówi, że związek małżeński to związek kobiety i mężczyzny. Konstytucja mówi, że trzeba rodziny bronić, a wasza manipulacja polega na tym, że wy udajecie, że walczycie z przemocą w rodzinie, bo konwencja stambulska nie chroni przemocy, ofiar, ofiar przemocy w rodzinie. Ofiar przemocy w rodzinie. To jest wasza manipulacja, że próbujecie stworzyć obraz, że w tradycyjnej, normalnej, katolickiej rodzinie jest jakaś przemoc. To jest wasze największe kłamstwo. Przemoc jest tam, gdzie są zwyrodnialcy. Przemoc jest tam, gdzie są bardzo często nałogi i przeróżne nadużycia. I my jako Solidarna Polska popieramy ten projekt. I jako Solidarna Polska tutaj za pomocą pana ministra Marcina Romanowskiego, o czym mówił pan minister, wprowadziliśmy ustawę antyprzemocową, która realnie pomaga ofiarom przemocy. I pytanie, pytanie tutaj do przedstawicieli, przedstawicieli ustawy. Czy te propozycje wzmacniają, wzmacniają prawa ofiar przemocy? Bo to jest najważniejsze, żeby pomagać ofiarom przemocy, a nie chorą ideologię tutaj promować.
W normalnym kraju w ogóle byśmy nad tym nie dyskutowali, bo po prostu byłby jeden śmiech po usłyszeniu tego typu propozycji, tego co usłyszeliśmy z lewej strony sali. Przecież, proszę Państwa, to wszystko jest sprzeczne ze sobą wewnętrznie. Dyskusja powinna się skończyć w momencie, kiedy pani pokazała te cztery zdjęcia. To świadczy o tym, że konwencja przecież obowiązuje, prawda? Obowiązuje. No i przed, ochroniła te cztery osoby przed czymś? Przed niczym nie ochroniła, prawda? Czyli, czyli jest całkowicie, czyli jest całkowicie zbędna. Ale, ale co my chronimy? No? Czy jakakolwiek konwencja powstrzyma pijanego męża przed zaduszeniem żony? No, jaka... Żadna konwencja... <laughs> Już prędzej się nie przekazać, oczywiście. Żadna konwencja... Ale pani marszałek, przekazałem tej głowy.
Ja bardzo proszę o spokój, nie wchodzenie w polemikę z mówcą.
Przecież ta konwencja jest sprzeczna wewnętrznie. Czy państwo, państwo sobie zdają sprawę, że ci sami są autorami tej książki, są ci sami ludzie, którzy utworzyli Kartę Praw Podstawowych, w których, uwaga, tylko proszę nie spać ze śmiechu, w tej konwencji jest napisane, że kobiety i mężczyzny mają mieć równe prawa, co nie wyklucza przywileja, przywileju dla jednej z tych praw, dla jednej z tych płci. Tak jest dosłownie napisane w tej konwencji. No tak jest. Na tej sali padły słowa, o, to nawet pani tu powiedziała, że ma być równość mężczyzn i kobiet i ma być zakaz okaleczenia żeńskich narządów płciowych. A męskie już można, tak?
Czyli znaczy, że nie ma równości płci, tak? No właśnie. Jest to po prostu kpina. Państwo mówią, że, jest, że nie są dwie płci, tylko... Chwileczkę. Państwo mówicie, że, że tych płci jest więcej niż dwie, ale oskarżacie tylko płeć męską, a nie połowę tych pięćdziesięciu czterech płci. Przecież jak jest pięćdziesiąt cztery płcie, no to połowa powinna być oskarżona o przemoc, nie? Ale nie. <laughs> Proszę Państwa, to się nadaje do panoptyków, a nie do poważnej dyskusji. Wasze twierdzenia są po prostu śmieszne i nie będę dyskutował ze śmiesznymi twierdzeniami. Dziękuję.
Pani, Mar- Pani Marszałek, Panie Marszałku, Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie w imieniu tutaj posłów przeprosić obywateli, którzy, którzy są autorami tej ważnej uchwały, za tą przemoc słowną ze strony Lewicy i Koalicji Obywatelskiej.
Dziewczyny, proszę.
Wy tylko potraficie krzyczeć, a nie potraficie uszanować obywateli, którzy przynieśli tutaj bardzo ważny projekt uchwały. A co do faktów, a co do faktów, to porozmawiajmy o faktach. Polityk Koalicji Obywatelskiej skazany za znęcanie się nad żoną. Dalej jest radnym w Radomiu. I to jest tak, że kiedy rządzi prawica, my nie mówimy o przemocy, my z nią walczymy. To minister Ziobro zrobił najwięcej, żeby przemoc domową zwalczać. To minister Ziobro i Patryk Jaki zrobili najwięcej, żeby alimenty ściągać. A co wyście zrobili, jak osiem lat rządziliście? Co zrobiła Platforma Obywatelska? Co zrobiło S L D? Co zrobiło P S L? Po co wam w takim razie ta konwencja? Tylko i wyłącznie po to, żeby ta trucizna gender uzasadniała wasze istnienie. Bo nie ma w Polsce lewicy, bo lewica nie zajmuje się pracownikami, jest w Polsce tylko lewactwo, które zajmuje się ideologią gender. Po to, żeby genderową pałką okładać Polskę jak Robert Biedroń w, w Parlamencie Europejskim. Wstyd!
Wysoki Sejmie, Konwencji stambulskiej nie ratyfikowały między innymi Węgry, Słowacja, Czechy, Litwa, Łotwa, a spoza naszego regionu Wielka Brytania. Ale także Trybunał Konstytucyjny Bułgarii uznał konwencję stambulską za sprzeczną z konstytucją. W Grupie Wyszehradzkiej Polska jako jedyna ratyfikowała konwencję. W każdym z tych państw podnoszono nieskuteczność konwencji stambulskiej i obciążenie jej ideologią gender. W tej sytuacji wyjście przez Polskę z inicjatywą przyjęcia alternatywnej Konwencji Praw Rodziny może być okazją do stworzenia skutecznych, międzynarodowych mechanizmów przeciwdziałania przemocy. Szczególnie, że stoi za tym idea wprowadzenia przepisów wolnych od ideologicznego bagażu, opartych na doświadczeniu skutecznej polityki antyprzemocowej. To okazja do podkreślenia wyższych standardów praw człowieka, w tym przypadku praw ofiar przemocy w naszych krajach. Stąd moje pytanie, czy uważacie Państwo, że kraje naszego regionu byłyby gotowe do przystąpienia do nowej Konwencji Praw Rodziny zaproponowanej przez Polskę? Dziękuję bardzo.
Pani Marszałek, Panie Marszałku, szanowne posłanki, szanowni posłowie, inicjatorzy tej ustawy. Podczas porannej konwencji, konferencji prasowej przedstawiciele komitetu mówili, że konwencja stambulska utrudnia prowadzenie przez państwo polskie skutecznej polityki przeciwdziałania przemocy. Wspominaliście państwo o braku możliwości ścisłego powiązania przeciwdziałania przemocy z jej głównymi statystycznie źródłami, a więc nadużywaniem alkoholu, rozpadem więzi społecznych, atomizacją społeczeństwa czy seksualizacją wizerunku kobiety. Zatem, czy wypowiedzenie konwencji pozwoli na bardziej precyzyjne działania w zakresie polityki antyprzemocowej? A państwa, pytałam państwa inicjatorów ustawy, a państwa z opozycji pragnę zapytać, czy czytaliście państwo projekt ustawy, ponieważ ja go czytałam i nie ma tam nic z tego, co zarzu- zarzucacie tej ustawie. Pokażcie konkrety, a nie ogólnikowe zarzuty i wtedy będziemy mogli podyskutować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Bardzo proszę o spokój na sali.
Wysoka Izbo! Lewica to jest jednak stan umysłu i to mocno patologicznego. Szanowni Państwo, Konwencja stambulska w żaden realny sposób nie rozwiązuje problemów, które porusza. Konwencja jest niezgodna z systemem wartości konstytucyjnych, chroniących które chronią przepisy Rzeczypospolitej Polskiej. Między innymi narusza artykuły mówiące o zasadzie demokratycznego państwa prawnego, ochronie i opiece władz publicznych nad rodziną, małżeństwem jako związkiem kobiety i mężczyzny, rodzicielstwem i macierzyństwem i w zasadzie równości kobiety i mężczyzny, zakazie dyskryminacji, zakazie bezstronności światopoglądowej państwa oraz respektowaniu religijnych i filozoficznych przekonań ich rodziców. Jako partia, która poważnie traktuje swoje korzenie chrześcijańskie, nie możemy zgodzić się na to, by Polacy byli poddani kolejnej dyskryminacji ze względu na system wartości, jaki posiadają. Innym aspektem konwencji stambulskiej jest to, że nie wprowadza żadnych nowych dla polskiego prawa rozwiązań prawnych. Jej przyjęcie było aktem czysto politycznym i odpowiedzialna za to była i Lewica, i Platforma Obywatelska. Konwencja szuka źródeł przemocy w ideologii, obwiniając odmienne role społeczne płci i nadając przemocy wobec kobiet i przemocy domowej rangę zjawiska strukturalnego wpisanego w polski model społeczeństwa. Trzeba sobie powiedzieć jasno, to jest po prostu obraźliwe dla wszystkich Polaków, niezależnie od płci.
Konwencja bezpośrednio w artykułach dwunastym i trzynastym przewiduje zburzenie dotychczasowego modelu społecznego panującego w Polsce. Artykuł czternasty dotyczy zaś, zaś wpajania ideologicznego rozumienia płci na każdym etapie edukacji. Szanowni Państwo, jeśli my chcemy w tej Izbie, aby wyrugować w polskim społeczeństwie przemoc, to nie możemy napuszczać jednej płci na drugą. Tak się po prostu nie da, to jest niemożliwe. Minister Maląg zapowiadała, że y, będzie wypowiadać konwencję stambulską, będzie przygotowywać do tego Polskę. Według interpelacji, na którą mi odpowiedziała, nic się nie wydarzyło. Zatem, szanowna Wysoka Izbo, zachęcamy wszystkich posłów do odwagi, zachęcamy państwa do tego, by wypowiedzieć konwencję stambulską, zająć się nową konwencją o prawach rodziny i pokazać światu nową jakość. Dziękuję.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Posłanki, Panowie Posłowie, dziś mamy dzień szczególny, dlatego że mija sto lat od przyjęcia przez naszych przodków i poprzedników Konstytucji Marcowej i w tym dniu ja mam taki szczególny przywilej i wielki zaszczyt, żeby wystąpić tym razem nie w imieniu jakiejkolwiek siły politycznej, nawet nie w imieniu, tak jak wtedy, kiedy reprezentowałem całą Izbę, wszystkich sił politycznych w Sejmie, ale w imieniu tysięcy polskich rodzin, rodzin, tysięcy Polek i Polaków, którzy zwrócili się do władz Rzeczypospolitej w sprawie najważniejszej, to znaczy w sprawie suwerenności rodziny, w sprawie tych dwóch filarów naszego państwa. Dlatego, że przedmiotem tej ustawy, którą mam honor prezentować, jest upoważnienie prezydenta Rzeczypospolitej do wypowiedzenia genderowej konwencji stambulskiej i zobowiązanie rządu Rzeczypospolitej do opracowania i zaprezentowania na forum międzynarodowym projektu Międzynarodowej Konwencji Praw Rodziny. Dlatego, że jednego musimy być świadomi. Jednego, Wysoka Izbo, musimy być świadomi. Zresztą Państwo to doskonale wiecie. Wartością dodaną Konwencji stambulskiej nie jest żaden przepis dotyczący ochrony osób słabych przed przemocą domową, ochrony dziecka, kobiety czy jakiejkolwiek innej osoby zagrożonej. Ani wprowadzenie tej konwencji, ani jej wypowiedzenie nie zmienia żadnego przepisu kodeksu karnego czy kodeksu cywilnego. W niczym nie ogranicza też inwencji Izby, o tym będę mówił, żeby wprowadzać wszystkie nowe konieczne instrumenty ochrony osób słabych, ochrony na przykład przed przemocą na tle seksualnym. Wypowiedzenie tej konwencji chroni nas jedynie przed tym, co ona tak naprawdę wnosi, to znaczy przed bardzo nieokreślonym, enigmatycznym, niedodefiniowanym pojęciem rodzaju, które ma zastąpić płeć, przed ideologią gender.
To pojęcie zresztą zostało ukryte w tekście tłumaczenia przedstawionego Wysokiej Izbie do ratyfikacji kilka lat temu. W tej konwencji gender, rodzaj, występuje dwadzieścia jeden razy bodaj. Tak naprawdę w tłumaczeniu występuje tylko jeden raz, w artykule trzecim. I nawet w artykule szóstym, który formułuje coś w rodzaju gender mainstreaming, nawet tam pojawia się w polskim tłumaczeniu płeć, a nie rodzaj, czyli gender. To właśnie nie wiadomo co. A jeżeli chodzi o przemoc, chcę powiedzieć bardzo wyraźnie do tych, którzy będą krytycznie odnosić się do projektu tak dla rodziny, nie dla gender. Chcemy, żeby, żeby przyjęciu tej ustawy upoważniającej prezydenta do wypowiedzenia konwencji stambulskiej towarzyszyło zawarcie Narodowego Porozumienia Antyprzemocowego. I to nie poprzez zgłaszanie postulatów, ale uważam, że tak jak ta konwencja, tak jak ta ustawa zawiera dwie części, o których mówiłem, powinna się w niej znaleźć również część trzecia. Wszystkie przepisy, które w trakcie prac komisyjnych zostaną zgłoszone do tego, żeby w polskim prawie karnym, czy w prawie cywilnym, czy jakimkolwiek, w jakiejkolwiek innej części polskiego prawodawstwa, które mogłyby służyć ochronie osób słabych, ochronie przed przemocą domową czy przed przemocą na tle seksualnym, powinny się tam znaleźć. I powinny się, co więcej, znaleźć w tej ustawie. One powinny obowiązywać nawet przed wypowiedzeniem przez prezydenta Rzeczypospolitej, bo przecież to jest osobny akt, konwencji stambulskiej. Wysoka Izbo, czego natomiast nie chcemy? Nie chcemy tego, żeby nasze dzieci i wnuki były przedmiotem eksperymentalnego wdrażania do tak zwanych nietypowych ról płciowych, jak mówi artykuł czternasty tej konwencji. Żeby nasza edukacja czy polityka kulturalna była terenem wykorzeniania tradycji czy obyczajów, bo uważamy, że wszystko to, co dotyczy na przykład odpowiedzialności mężczyzny, praw kobiety i co jest zawarte w naszej kulturze, powinno być chronione, a nie wykorzeniane. A o obłudzie tej konwencji świadczy szczególnie artykuł siedemnasty, który przyjmuje wręcz, że wzory społeczne zawarte w kulturze masowej, wzory o charakterze dyskryminacyjnym wobec kobiety, o charakterze przemocowym, powinny być w zasadzie uznane za status quo. W tej sprawie media można tylko prosić, można apelować, to może być dziedzina samoregulacji, a nie wykorzenienia, tak jak kultura, którą odziedziczyliśmy i której wartość szczególnie potwierdzamy we wstępie do naszej konstytucji. Tak, nie chcemy, by nasze dzieci i wnuki były przedmiotem takich eksperymentów społecznych. I robimy to w interesie wszystkim. Więc kończąc, bo czas mija, wiemy w jakich ograniczeniach parlamentarnych dzisiaj, w tych trudnych warunkach pandemii funkcjonujemy. Chcę apelować do Wysokiej Izby o Skierowanie tego projektu do dalszych prac sejmowych, a w dalszych pracach sejmowych chcę apelować o szybkie przyjęcie tego projektu, na którego przyjęcie czekają ci wszyscy, którzy są jego inicjatorami, ale również czeka bardzo wielu Europejczyków w innych krajach, tych, które nie chcą ratyfikować konwencji stambulskiej i tych, którzy są przeciwni ratyfikacji w ich krajach dokonanej. My potrzebujemy szacunku dla naszej kultury w naszym prawie, ale również potrzebujemy szacunku na forum międzynarodowym. Temu będzie służyć międzynarodowy projekt Międzynarodowej Konwencji Praw Rodziny, które oby władze Rzeczypospolitej przedstawiły jak najszybciej na forum międzynarodowym. Dziękuję bardzo.